Dzisiaj w teoriach spiskowych z mojego codziennego życia zadamy sobie pytanie, czym jest Maciuś? Maciuś to postać, no, z nowej ery e, i nawet, no, fajny jest, <laughs> śmieszny, najczęściej jest na matmie. E, I tak e, moi koledzy jak z klasy e, <laughs> będą to oglądać, to się pewnie będą wiedzieć, co to jest. Na przyrodzie i na matmie jest najczęściej Maciuś. I to się podoba w tym, że Maciuś jest nawet fajną postacią, ponieważ ee, wygląda śmiesznie. Ee, pierwsze, Maciuś, gdy mówi, nie rusza ustami. I to jest naprawdę dziwne. I tak, Maciuś po pierwsze nie rusza ustami i drugie, ma długie, e, ma długi nos, <laughs> z czego się rozróżnia oczywiście. No i no mi się to podoba w nim. <laughs> Nie no, masakra, dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie więcej materiałów, dajcie kciuka w górę, nara!